Ale kłopoty ma teraz i dziś to ogłasza Research in Motion, czyli producent BlackBerry. To wielka rywalizacja pomiędzy iPhone'em a BlackBerry. BlackBerry przedstawiało siebie jako takie urządzenie dla biznesmenów, urządzenie, które służy przede wszystkim wysyłaniu informacji tekstowych, urządzenie, które służy przede wszystkim temu, żeby szybko się kontaktować, prowadzić kalendarze. iPhone miał być zabawką, ale Research in Motion, kanadyjska firma produkująca BlackBerry, jest w kłopotach. Po raz kolejny opóźnia prezentację nowego systemu, który miał obsługiwać BlackBerry. To jest już opóźnienie sięgające roku. Dodatkowo notuje bardzo poważne straty, $37 na akcję. Przychody spadły o 43%, a więc tych pieniędzy napływających do spółki jest zdecydowanie mniej. A więc iPhone wygrywa konkurencję, wygrał konkurencję z Nokią, wygrywa konkurencję z BlackBerry. Pytanie, z kim on przegra konkurencję.
Dobre prezenty urodzinowe w takim razie, te dane. Marek Tejchman, TVN CNBC, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Już za chwilę, proszę.